Znajdujemy się na łowisku Zielona Wyspa i mamy chyba najlepsze stanowisko, jakie kiedykolwiek miałem w swoim życiu na jakimkolwiek łowisku. Mamy swój własny domek. Klimatyzacji tu brakuje. Prywatna sauna teraz. Spędzimy tutaj dwie doby i zobaczymy, co uda nam się złowić. Zaczęliśmy przygotowywać zestawy. Jako zanęta posłuży nam mieszanka kulek o różnych smakach. Na hak założyliśmy różne przynęty, aby sprawdzić, która okaże się skuteczna. Na koniec pozostało już tylko wywieźć zestawy. Mam do dyspozycji dużą przestrzeń, więc postaram się wywieźć w trzy bardzo różne od siebie miejsca i zobaczymy, czy którekolwiek da mi chociaż jakąś jedną rybę. Nastał czas oczekiwania na rybę, jednak ja nie lubię się nudzić. Jest wieczór, czyli czas, kiedy drapieżniki się uaktywniają, więc my w oczekiwaniu na branie na wędkach karpiowych porzucamy trochę spinningiem i może jakiś szczupak, może sandacz, a może potężny okoń się trafi. Jest ryba, jest ryba. Coś mamy i to nie jest nic małego. Ty stary, jaki to jest ogromny okoń. Moja życiówka okonia, patrz to. trzydzieści siedem centymetrów. Moja pierwsza ryba z tego łowiska i od razu życiówka. Przynęta przeznaczona do połowu szczupaków oraz sandaczy swoją drogą z boksa od Perfect Fishing dała mi nową życiówkę okonia, czyli trzydzieści siedem centymetrów. Po tej akcji prawie zapomniałem, że mamy jeszcze wędki karpiowe.
Dobra, teto.
Pierwsza ryba na wędki karpiowe. Niestety, ryba się zerwała. Kiedy zrobiło się ciemno, zacząłem polowanie na pewnego nocnego drapieżnika.
Jest ryba u Wojtka. Okoń. Ta, okoń. Nie, szczupak mały.
Nie, sandacz, sandacz.
Co ty gadasz?
Patrz. Sandacz mały, widzisz?
Jest. Sandaczek.
To jest trzecia wyprawa w moim życiu, na której udaje mi się złowić ten gatunek ryby. Mimo że jest to akurat bardzo mała sztuka, to jest zawsze fajne, jak polujesz na jakąś rybę i udaje ci się ją złowić. Noc sprawiła, że zaczął żerować, a przynęty używam takiej, która się nazywa Slender i jest to typowo sandaczowa przynęta. Noc robiła się coraz późniejsza. Mamy godzinę pierwszą w nocy i zdałem sobie w ogóle sprawę, że ten sandacz to była moja pierwsza ryba złowiona w nocy na spinning. A teraz czas udać się spać. Nie zdążyliśmy pójść spać, bo...
O, stary, jak ciemno! Gdzie jest lampka?
Nic nie widzę, nic nie widzę, ale u Daniela jedzie na wędkę.
Matko jedyna, matko jedyna, stop, stop, stop. Co się dzieje? Stary, prawie mi wędkę wyrwało, weź mi czołówkę załóż.
Ryba niestety weszła w krzaki. Jest prawdopodobieństwo, że znowu Danielowi nie uda się wyciągnąć. Daniel nie miał zamiaru stracić tej ryby.
Pchniesz mnie?
Dobra, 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 stop, stop.
Stary, tu było tyle pająków, że aż mi się arachnofobia odpaliła.
Niestety, stracił ją mimo wszystko.
Chyba się utopię dzisiaj.
Najwyższy czas udać się do łóżka, by rano być wypoczętym. Jednak nie mogłem znieść myśli, że gdzieś obok mnie jest duży sandacz i być może jest głodny. Wstałem. Zacząłem rzucać. Nic nie brało, więc poprosiłem Daniela, aby nagrał mi ostatni rzut przed pójściem spać, ale coś przeszkodziło. Jest ryba, patrz, patrz, patrz. Coś mam, coś mam.
Co to jest?
Sandacz, patrz, daj, dawaj podbierak.
Sandacz, ale ładny.
Jest.
Jest.
Nagrywaliśmy tutaj ujęcie i nagle niespodziewanie walnął większy osobnik z gatunku sandacz.
Ale ci się stary oczy jak pięć złotych świecą na te najtrzecie.
Znacznie większy sandacz. To już było ostatnie ujęcie, ostatni rzut przed pójściem spać. Godzina druga dwadzieścia i to jest nocny drapieżnik. Bardzo mi się podoba ta ryba. Miałem już iść spać, ale zdecydowałem się jeszcze na parę kontrolnych rzutów, aby sprawdzić, czy na pewno nie ma już w pobliżu żadnego głodnego sandacza. Jednak coś oderwało moje myśli od sandaczy. Stary! Jest, jest, jest! Tak. Siedzi.
Jest.
Dobrze, że nie poszedłem jeszcze spać, bo właśnie mam rybę na karpiówkę. Teraz jest wyzwanie takie, żeby ściągnąć tą rybę z dużej odległości i żeby się ona nie zerwała, tak jak było w przypadku Daniela. Stary. O stary. Jest to dla mnie bardzo wartościowa ryba i nie chcę tego stracić, bo jest to moja pierwsza ryba stąd na wędkę karpiową. Był pewien problem. Być może moim błędem było to, że dałem jej za dużo czasu na ucieczkę i teraz weszła mi w jakieś zielsko. Mimo że jest to na środku stawu, gdzie miałem nadzieję, że nie będzie żadnych roślin. O nie. Jest źle, jest bardzo źle.
Niestety, próbując nie popełnić błędu, popełniłem błąd i dałem rybie za dużo luzu. Za bardzo mi uciekła, jednak coś ciągnę, coś wyciągnąłem z krzaków i czuję rybę. Ta walka może być jednak wygrana przeze mnie. Oj tak. Teraz może się zerwać, bo teraz właśnie zaczyna szaleć. Zobaczyła brzeg i ona już wie, że ona nie chce tu trafić do mnie.
Kiedy podbierałem rybę, Daniel coś usłyszał.
Ty. Ty, mi jedzie. Ale mi jedzie! Człowieku, czemu mi
W podbieraku jest mój karp, ale Daniel uciekł do swojej ryby, a tam zaczyna już wschodzić słońce. Masz rybę?
Tak.
To jest duża kulka, na którą skusił się ten karp. I oto, proszę Państwa, jest mój pierwszy karp z łowiska Zielona Wyspa.
Wagę ryby oszacowałem na około dziesięć kilogramów.
Karpia odkazimy, aby rana mu się szybciej goiła i nie wdało mu się zakażenie.
Poszliśmy zobaczyć zdobycz Daniela.
A Danielowi wreszcie udało się złowić pierwszą rybę tej wyprawy. Ta noc zapowiadała się tak spokojnie, ale właśnie na wielu karpiowych łowiskach tak to jest, że w dzień się nic nie dzieje, a w nocy zaczynają się odpalać ryby, zaczynają żerować. I tak właśnie było również i w tym przypadku.
Wykonałem ostatnie kilka kontrolnych rzutów, a później wreszcie udałem się spać.
Mam pytanie do wszelkich archeologów oglądających ten film. Czy już jesteśmy bogaci, czy jeszcze nie do końca? Ponieważ znaleźliśmy taki kamień, który jest przedziurawiony i nawet wygląda, jakby był trochę obrobiony. I pytanie, czy należał do starożytnych Azteków? Wytypowaliśmy trzy przynęty, na które brały ryby i teraz planuję łowić już tylko na nie.
Rozpocząłem przewożenie wszystkich moich wędek.
Niestety mam wrażenie, że może nadejść małe ochłodzenie klimatu wraz z tymi chmurami, które idą prosto na nas. Więc póki jeszcze nie ma końca świata, to przerzucam wszystkie wędki.
Później już tylko czekałem, aż coś się wydarzy.
Mamy godzinę szesnastą trzydzieści i przed chwilą poszedłem sobie do Tojtoja. Po długim oczekiwaniu tutaj na rybę nic się nie działo kompletnie, więc mówię dobra, wyskoczę sobie na piętnaście minut. Przychodzę, a tutaj Daniel mi mówi, że miałem branie, miałem dużą rybę, ale się zerwała. Nie mam pojęcia, co to jest za pech. Jakim cudem akurat jak wyszedłem na piętnaście minut, po tylu godzinach czekania, to musiałem mieć branie. Moje drugie branie na wędkach karpiowych na tej wyprawie. Niestety jak ryby nie są aktywne, to nawet najlepsza przynęta może nie skusić ich do brania.
Jednak zbliżał się wieczór, a to oznacza, że może zacząć się coś dziać.
Teraz tylko nie mogę dać jej uciec w żadne krzaki. Niedawno wywoziłem tą wędkę i widocznie to był dobry ruch, że zmieniłem trochę miejsce. Wcześniej ta wędka była zupełnie po innej stronie. Zaraz się przekonamy, co to jest za ryba. I mamy rybę w podbieraku.
Ty, pa, pa, pa. Słuchajcie, widzowie, branie u mnie. O nie, co tu się dzieje?
Niestety mniejsza ryba też się czasami trafi, ale pomiędzy tymi mniejszymi czasami czai się gigant. A teraz idziemy zobaczyć, co ma Daniel. U Daniela też nieduży karp, ale ewidentnie na wieczór zrobiły się głodne.
Dokładnie tak.
Zaczął nastawać mrok, nasza ostatnia noc na tej wyprawie. Niech to piknięcie was nie zmyli. Branie nastąpiło u Daniela.
O stary, dobra, bo się pali.
Ale się głodne zrobiły te karpie teraz.
O. Niestety ta ryba została stracona. Jednak Daniel nie musiał długo czekać na następną.
Ty, branie mam.
Kolejne branie, co się dzieje?
Jak na razie nie podoba mi się to, że karpie, które biorą, są tak naprawdę dość małe, ale może jest tak dlatego, ponieważ my nie łowimy na głównym zbiorniku tej zielonej wyspy, tylko na takim nowo otwartym. I plus jest taki, że mamy całe to łowisko dla siebie, ponieważ są tutaj tylko te stanowiska, które my zajmujemy, ale minus jest taki, że ryby jednak są tutaj mniejsze. Oczywiście na pewno pływają tutaj jakieś giganty też, ale niestety przeważają właśnie takie. Chociaż ten karp nie jest tak naprawdę taki bardzo mały. Ej, dobra, to już jest chyba nielegalne. Daniel, czemu ty tyle łowisz teraz?
Daniel złowił karasia. Zdecydowaliśmy pójść spać, ale kiedy tylko się położyliśmy...
Znowu.
Kiedy Daniel holował swoją rybę, usłyszałem pikanie sygnalizatora. I nie był to sygnalizator Daniela.
Właśnie i ja mam rybę, i Daniel ma rybę w tym samym momencie.
Już po chwili mieliśmy obie ryby na brzegu.
Coś te ryby mają, że jednocześnie nam lubią brać. Jak ja ciągnę, to i Daniel również.
Nasza wyprawa dobiega końca.
Trzeba przyjechać na główny zbiornik Zielonej Wyspy, bo tam czekają na nas jeszcze większe ryby.